Witam wszystkich. W tym filmiku chciałbym poruszyć temat trochę taki inny i proszę Was o to, abyście obejrzeli ten filmik do samego końca, ale postaram się powiedzieć to wszystko w wielkim skrócie, aby ten filmik nie trwał nie wiadomo ile. A więc w ostatnim czasie miałem problemy z dziewczyną i oczywiście ja we wróżki to ja nie wierzę tak ogólnie, ale wiadomo, że w takich sytuacjach człowiek chwyta się, że tak powiem, brzytwy. Chociaż nie wierzę. Po części wierzę, ale myślę, że mało jest wróżek po prostu prawdziwych. O to chodzi głównie. No i cóż, poszedłem do naszej wróżki w naszym mieście, która chyba jest najlepszą wróżką według opinii w internecie. I poszedłem tam, zapłaciłem 150 zł i muszę wam powiedzieć, że no wyszedłem od tej wróżki no trochę, że tak powiem, delikatnie mówiąc zdenerwowany, bo wróżka okazała się mówić jakieś kompletnie zmyślone rzeczy.
Ale nie chciałbym też tutaj jakoś jej przedstawiać w takim negatywnym świetle, bo to przecież nie o to tutaj chodzi. Może miałem pecha, może wróżka miała gorszy dzień. Ponoć też jest tak, że każdy musi znaleźć swoją wróżkę, tak jak to jest na przykład z fryzjerem, każdy ma swojego ulubionego. Jeden jest zadowolony, drugi jest niezadowolony.
Kilka rzeczy może jej się udało, ale większość to były po prostu bajki. No ale wiecie, no tak to jest. Zapłaciłem 150 zł, wyszedłem wkurzony i, że tak powiem, zapomniałem o całej sprawie. Ale pewnego dnia rozmawiałem z kolegą. Ja oczywiście mu nie mówiłem o tym, że byłem u wróżki. Ale on sam zaczął mówić, że jego mama skorzystała z jakiejś wróżki internetowej i że ponoć wszystko się sprawdza, że ona to skorzystała kilka miesięcy temu i wszystko się sprawdza. Ja się zapytałem, co to za wróżka. No on mi mówi, że to wróżka Mira. Wróżka Mira, tak na Facebooku ma. No dobra, spoko. Poszedłem na chatę no i sprawdziłem, faktycznie jest taka wróżka. Przeczytałem opinię, komentarze na Facebooku jej. Wszystkie w miarę pozytywne. I to napisałem do niej. Okazało się, że ta pani wróżka Mira bierze jakoś 60 zł i w tej wróżbie można zadać do 5 pytań. Trzeba jej podać datę urodzenia oraz zdjęcie swojej dłoni. Ona wróży poprzez kartę tarota, ale te zdjęcia jej tam mają czymś pomóc, nie znam się na tym. No i cóż, skorzystałem, no bo 50 zł to nie majątek.
I muszę Wam powiedzieć, że wbrew pozorom bardziej opłaca się skorzystać z wróżki przez internet niż z prawdziwej wróżki w ogóle. To mnie bardzo zaskoczyło, ale jej odpowiedzi okazały się sensowne, a po jakimś czasie faktycznie wszystko zaczęło się sprawdzać, więc no kurczę, mega zaskoczenie, bo byłem bardzo, bardzo negatywnie nastawiony do takich wróżb przez internet. No ale ta wróżka okazała się być no godna zaufania, dlatego też kręcę ten filmik, aby po prostu Wam polecić, bo wiem, że nie tylko ja szukałem wróżki, dużo ludzi szuka, więc myślę, że taka opinia jest pomocna. Po prostu zapytajcie się jej, napiszcie do niej na fejsie. Zobaczcie. Mi pomogła i z tego co widzę, pomogła też wielu innym osobom. Tam w opiniach wszystko jest napisane. To wszystko w tym filmiku. Do zobaczenia.